Ja jestem dopiero kandydatem na seniora, bo według mnie seniorem jest ten, kto dożył 100 lat, a jeszcze mi 15 brakuje. Lubię obserwować życie, obserwować ludzi, obserwować różne ciekawe, a czasami śmieszne zdarzenia. Ostatnio przeżyłem fantastyczną rzecz, kiedy szedłem nad moczarami, nagle na drodze stanął mi żuraw. A z reguły to są ptaki płochliwe, które uciekają od ludzi, a ten jakoś był do mnie przychylnie ustosunkowany. On na mnie patrzył, ja na niego. On później powoli się obrócił i ruszył, ja poszedłem za nim. Przeszedł na bagna, rozmawiał z innym żurawiem, ale co mówili, to tego nie wiem, ale zjawisko było fantastyczne. Dawno temu, kiedy miałem 6 lat, to tata mnie do szkoły zapisał. Nauczyłem się liter. Później z tych literek nauczyłem się składać słowa, a teraz na stare lata, przepraszam, na młode lata z tych słówek spróbuję układać jakieś tam lepsze lub gorsze wierszyki. Robię to dla przyjemności, dla zabawy, dla uciechy bliźnich i swojej. Są tacy, którzy uważają, że im więcej mają sympatii płci żeńskiej, no tym są bardziej dostojni. Ja w swoim wierszyku nazwałem ich Kazanową. No ale Kazanowa, przepraszam, to może nie miał haremu, ale w Turcji kiedyś haremy mieli. Była to piękna rzecz, ale bardzo kosztowna. Hurt w miłości nie popłaca, że lepsza jest detal i rozwaga.